Takes it away. Are you kidding me? That is ridiculous. Oh my goodness. Unbelievable. What a block. Throws it down. All the way. Wow. Do you believe that? No. Whoa. What are you doing? three sixty. Oh, ho, ho, ho. Alley-oop to Wade. Durant for three. And again. Amazing.
Podsumowanie najważniejszych wydarzeń minionych siedmiu dni na parkietach N B A w przerwie na żądanie zaczynamy od zwycięstwa Phoenix Suns nad Los Angeles Clippers sto jedenaście do dziewięćdziesięciu ośmiu, a ten wynik cieszy nas tym bardziej, że w pierwszej piątce Słońc wystąpił Marcin Gortat i Polak przez trzydzieści trzy minuty uzbierał dziesięć punktów, jedenaście zbiórek i dwa bloki. Ta wygrana jednak Suns dała niewiele, bowiem ich szanse na awans do playoffów są już bliskie zeru, tym bardziej, że w piątek dobrze szło także Houston Rockets, jak i Memphis Grizzlies. Ci pierwsi dzięki tej akcji Kyle'a Lowry'ego na niespełna cztery sekundy przed końcem zdołali doprowadzić do remisu po sto osiem w spotkaniu z San Antonio Spurs, a że chwilę później Manu Ginobili nie zdążył oddać rzutu w regulaminowym czasie gry, to czekała na nas pięciominutowa dogrywka. W niej górą okazały się już Rakiety, wygrywając ostatecznie sto dziewiętnaście do stu czternastu. Natomiast Grizzlies pokonali na wyjeździe New Orleans Hornets dziewięćdziesiąt trzy do osiemdziesięciu jeden, co oznacza, że niedźwiadki zrównały się bilansem właśnie z drużyną Szerszeni i kto wie, czy lada moment nie będą samodzielnie zajmować siódmej pozycji na zachodzie N B A. Walka o play-offy trwa także na wschodzie i tam mieliśmy bezpośrednie starcie ósmego z dziesiątym zespołem w tabeli, czyli Indiana Pacers kontra Milwaukee Bucks. Po zaciętym meczu górą okazali się gospodarze, wygrywając z Kozłami osiemdziesiąt dziewięć do osiemdziesięciu ośmiu, choć mogło być zupełnie inaczej, gdyby tylko goście lepiej rozegrali swoją ostatnią akcję. Koszykarze Pacers mogą być zatem po piątkowych spotkaniach zadowoleni podwójnie, bo nie dość, że wygrali swoje spotkanie, to jeszcze będący tuż za nimi Charlotte Bobcats przegrali swój mecz z Orlando Magic siedemdziesiąt siedem do osiemdziesięciu dziewięciu. Zostawiając już jednak rywalizację o ostatnie miejsce dające awans do playoffów, to w piątek warto było jeszcze spojrzeć na spotkanie Washington Wizards kontra Cleveland Cavaliers, wygrane przez zespół ze stolicy sto piętnaście do stu siedmiu, a gwiazdami tego meczu byli Jordan Crawford i Andray Blatche. Crawford zaliczył pierwsze w swojej karierze triple-double na poziomie dwudziestu jeden punktów i rekordowych jedenastu asyst i dziesięciu zbiórek, a Blatche wyrównał swoje najlepsze trzydzieści sześć oczek oraz dołożył do tego życiowe dziewiętnaście zebranych piłek, w tym aż szesnaście na atakowanej tablicy, co jest także rekordem całego zespołu czarodziei. W sobotę w N B A rozegrano tylko pięć spotkań i w każdym z nich wygrywali gospodarze, a w tym najbardziej zaciętym Milwaukee Bucks pokonali po dogrywce Philadelphia seventy-sixers dziewięćdziesiąt trzy do osiemdziesięciu siedmiu, ale nawet mimo tej wygranej Kozły wciąż zajmują dopiero dziesiątą pozycję na wschodzie. Inaczej ma się natomiast sytuacja w konferencji zachodniej, gdzie Memphis Grizzlies ograli Minnesota Timberwolves sto sześć do dziewięćdziesięciu ośmiu, co oznacza, że awansowali na siódme miejsce w tabeli.
O playoffach dawno przestali już myśleć Los Angeles Clippers, ale to wcale nie oznacza, że zapomnieli o nich kibice koszykówki, tym bardziej kiedy w spotkaniu z Oklahoma City Thunder Blake Griffin notuje statystyki na poziomie dwudziestu sześciu punktów i szesnastu zbiórek. Drużyna z miasta Aniołów oczywiście wygrała ten mecz dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu dwóch, a osiągnięcie Griffina oznacza tyle, że jest on trzecim zawodnikiem w ostatnich dwudziestu pięciu sezonach, którzy zaliczyli w swoim debiutanckim sezonie co najmniej czterdzieści pięć spotkań ze statystykami na poziomie dwudziestu punktów i dziesięciu zbiórek, a pozostała dwójka, której się to udało, to Shaquille O'Neal i David Robinson.
Six and sixteen
For one seed in the Western Conference.
W niedzielę wydarzeniem dnia były spotkania dwóch najlepszych zespołów konferencji zachodniej, San Antonio Spurs i Los Angeles Lakers. Ostrogi na własnym parkiecie podejmowały Phoenix Suns i w końcu po sześciu porażkach z rzędu przypomniały sobie, jak smakuje zwycięstwo, wygrywając sto czternaście do dziewięćdziesięciu siedmiu i zakończyły tym samym najgorszą tego typu serię od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Przy okazji tego meczu warto jeszcze dodać, że w barwach Suns, którzy stracili już szansę na awans do playoffów, Marcin Gortat przez dwadzieścia pięć minut gry zaliczył dziesięć punktów, dziewięć zbiórek, jeden przechwyt i jeden blok. Natomiast w Los Angeles Lakers gościli Denver Nuggets i mimo wszystko dość niespodziewanie przegrali dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu, co oznacza, że zakończyli swoją passę dziewięciu kolejnych zwycięstw, a ich rywale z sześcioma wygranymi z rzędu notują aktualnie najlepszą tego typu serię na parkietach N B A.
On the night in
W innych ciekawych niedzielnych spotkaniach Houston Rockets pokonali na własnym parkiecie Atlanta Hawks sto czternaście do stu dziewięciu, w dużej mierze dzięki aż trzydziestu pięciu punktom Kevina Martina i tym samym Rockets nadal mają chociaż teoretyczne szanse na awans do playoffów.
we go.
Żeby jednak tak się stało, muszą wyprzedzić Memphis Grizzlies lub New Orleans Hornets, którzy tego dnia awansowali na siódme miejsce w konferencji zachodniej dzięki wygranej nad Indianą Pacers sto osiem do dziewięćdziesięciu sześciu.
Go to gets the basket. No tough shot there from Belinelli in the
W poniedziałek w N B A nie odbyło się żadne spotkanie, a powód tego był nad wyraz prosty, bowiem w ten dzień czekało na nas finałowe spotkanie w lidze akademickiej pomiędzy uczelniami Butler i Connecticut. Stawka spotkania była tak wielka, że jednym i drugim niemal przy większości rzutów drżały ręce, o czym najlepiej niech świadczy fakt, że koszykarze Butler trafili tylko osiemnaście procent swoich rzutów, co jest najgorszym wynikiem w historii wielkiego finału. Zatem, jak się pewnie już domyślacie, górą w tym spotkaniu okazali się Connecticut Huskies, wygrywając pięćdziesiąt trzy do czterdziestu jeden, a sukces zaczął rodzić się w drugiej połowie, w której zwycięzcy byli lepsi aż o piętnaście punktów. Indywidualnie za ten mecz należałoby wyróżnić przede wszystkim tercet Alex Oriakhi, Kemba Walker i Jeremy Lamb. Ten pierwszy zdobył jedenaście punktów, jedenaście zbiórek i aż cztery bloki. Walker, który został wybrany najlepszym graczem turnieju, miał najwięcej w tym spotkaniu szesnaście oczek, a Lamb eksplodował w drugiej połowie, zdobywając wtedy wszystkie ze swoich dwunastu punktów. Dla uczelni Connecticut i jej trenera Jima Calhouna jest to trzecie mistrzostwo w przeciągu ostatnich dwunastu lat.
Dzień później swój finał miały także panie i uczelnia Texas A and M pokonała Notre Dame siedemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu i tym samym po raz pierwszy w swojej historii sięgnęła po mistrzostwo N C A A. We wtorek jednak oprócz akademickich emocji wróciliśmy także do rywalizacji w N B A, więc wypadałoby zajrzeć przynajmniej na część z trzynastu parkietów, na których rozgrywano spotkania.
Two teams
Zaczynając od tych, które najdłużej trzymały w napięciu, to zaglądamy do hali Prudential Center, gdzie New Jersey Nets wygrali z Minnesotą Timberwolves sto siedem do stu pięciu, a ojcem tego zwycięstwa był Deron Williams.
drive goaltending call
Rozgrywający gospodarzy wyrównał bowiem swoje życiowe dwadzieścia jeden asyst i miał na swoim koncie osiemnaście punktów, w skład w których weszła ta celna dwójka, którą na niespełna dwie sekundy przed końcem ustalił końcowy wynik.
one oh five on the night. Ridnour drills the shot to give the Nets a two-point lead home.
Do ostatnich akcji emocje przeżywali także kibice w Los Angeles, gdzie Lakers po tym rzucie Kobe'ego Bryanta na szesnaście sekund przed końcem remisowali z Utah Jazz osiemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu pięciu, ale był to ostatni moment świetności lidera gospodarzy w tym spotkaniu. Najpierw sfaulował on Gordona Haywarda, który z linii osobistych wyprowadził gości na jednopunktowe prowadzenie, a sobie zapewnił rekordowe dwadzieścia dwa punkty, a potem Bryant mógł jeszcze zagwarantować jeziorowcom wygraną, ale zamiast tego stracił piłkę w ostatniej akcji i to Jazz wygrali osiemdziesiąt sześć do osiemdziesięciu pięciu.
Hands as later in
Te zwycięstwa szły zatem w parze z indywidualnymi rekordami, ale inaczej sprawa miała się w Denver, gdzie Nuggets mimo życiowych dwudziestu ośmiu oczek Ty'a Lawsona przegrali z Oklahoma City Thunder dziewięćdziesiąt cztery do stu jeden i tym samym zakończyli swoją passę sześciu spotkań bez porażki.
Denver trying they've got him tied.
Przegrali tego dnia także Phoenix Suns na wyjeździe z Chicago Bulls dziewięćdziesiąt cztery do dziewięćdziesięciu siedmiu i tym samym tylko w ramach ciekawostki można wspomnieć, że Marcin Gortat przez dwadzieścia sześć minut gry zaliczył dziesięć punktów, trzynaście zbiórek i trzy bloki.
The Los
Dużo bardziej na miejscu jest za to przywołanie pewnej statystyki związanej z Blake'iem Griffinem, którego Clippers pokonali na wyjeździe Memphis Grizzlies osiemdziesiąt dwa do osiemdziesięciu jeden, a sam zainteresowany dzięki piętnastu punktom i czternastu zbiórkom zanotował już sześćdziesiąte double-double w sezonie.
second
Ten wynik oznacza, że jest on jedynym żółtodziobem obok Shaquille'a O'Neala, który w swoich debiutanckich rozgrywkach w tak wielu meczach notował podwójne zdobycze.
other end with the Martin. This is not
Zostawiając jednak indywidualności, a wracając do zespołów, to porażki Memphis Grizzlies nie potrafili wykorzystać Houston Rockets, bowiem dość niespodziewanie przegrali u siebie z Sacramento Kings sto jeden do stu czterech.
move the rookie of eighteen
Swojej szansy na zbliżenie się do ósmego miejsca w tabeli, tyle że w konferencji wschodniej, nie wykorzystali także Charlotte Bobcats i Milwaukee Bucks. Ci pierwsi polegli w rywalizacji z Cleveland Cavaliers osiemdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu dziewięciu, a Bucks dali się ograć Orlando Magic siedemdziesiąt dwa do siedemdziesięciu ośmiu.
They've won two in a row tonight, taking on
W środę sześćdziesiątą wygraną w sezonie odnieśli San Antonio Spurs, pokonując u siebie Sacramento Kings sto dwadzieścia cztery do dziewięćdziesięciu dwóch, a biorąc pod uwagę, że w innym spotkaniu Los Angeles Lakers przegrali na wyjeździe z Golden State Warriors osiemdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu pięciu, to oznacza to tyle, że Spurs zapewnili sobie pierwsze miejsce w konferencji zachodniej.
And says,
Pewni, tyle że nie swojego miejsca awansu do playoffów są natomiast New Orleans Hornets, którzy pokonali Houston Rockets sto jeden do dziewięćdziesięciu trzech, przede wszystkim dzięki znakomitej dyspozycji Chrisa Paula, który zaliczył dwadzieścia osiem punktów, dziesięć asyst i dziewięć zbiórek.
and jam. Last twenty, twenty
Gwarancję dalszych występów zapewnili sobie także koszykarze Indiany Pacers, którzy ograli u siebie Washington Wizards sto trzydzieści sześć do stu dwunastu i po raz pierwszy od dwa tysiące szóstego roku pograją w koszykówkę nieco dłużej niż do końca fazy zasadniczej.
play right knocking down the three. Phoenix up seventy-seven.
Wygrali tego dnia także Phoenix Suns, pokonując Minnesota Timberwolves sto osiem do dziewięćdziesięciu ośmiu, a świetnie spisał się Marcin Gortat, który z dwudziestoma oczkami i szesnastoma zebranymi piłkami oraz jednym przechwytem i jednym blokiem był najlepszym graczem Słońc w tym spotkaniu.
High twenty second
Skoro mowa o znakomitych występach, to wypadałoby się zatrzymać chociaż na chwilę przy Brooku Lopezie z New Jersey Nets, który zaliczył życiowe trzydzieści dziewięć punktów przy okazji rywalizacji z Detroit Pistons, no ale jego drużyna ostatecznie przegrała ten mecz sto dziewięć do stu szesnastu.
it all the way in and lay it in.
Identyczny problem jak Lopez miał Gerald Henderson z Charlotte Bobcats, bo niby zanotował rekordowe trzydzieści dwa punkty w spotkaniu z Orlando Magic, ale Rysie i tak po dogrywce schodziły z parkietu pokonane sto dwa do stu jedenastu.
Sure. Sees by three games.
W czwartek w N B A rozegrano tylko dwa spotkania i w pierwszym z nich oglądaliśmy rywalizację na szczycie konferencji wschodniej, bowiem Chicago Bulls podejmowali Boston Celtics. Przez nieco ponad dwie i pół kwarty to spotkanie miało wyrównany charakter, ale gdy w końcówce trzeciej odsłony gospodarze przyspieszyli tempo i powiększyli swoją przewagę do jedenastu punktów, było już w zasadzie po meczu, tym bardziej, że w decydującej części gry byki także były równie bezwzględne i ostatecznie wygrały dziewięćdziesiąt siedem do osiemdziesięciu jeden. Ten sukces oznacza, że ekipa z Chicago jest już w zasadzie pewna pierwszego miejsca w konferencji wschodniej na koniec fazy zasadniczej.
He's got the outside game as well.
Natomiast w drugim dzisiejszym spotkaniu Portland Trail Blazers pokonali na wyjeździe Utah Jazz dziewięćdziesiąt osiem do osiemdziesięciu siedmiu i dzięki temu awansowali na szóste miejsce w konferencji zachodniej. A ja już teraz zapraszam na drugą część Przerwy na Żądanie, w której czeka na Was między innymi rozmowa o Los Angeles Lakers i Boston Celtics.